Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czuję się skromnym wyrobnikiem w Kościele Chrystusowym. Jezu, jestem przy Tobie. Maryjo, pamiętam, czuwam. Ale mogło tak być również w moim życiu. Wystarczy, że zapomnisz o Bogu i uczynisz Bogiem samego siebie, a twoja mizerna edukacja stanie się podstawą do przekonania, że jesteś wszechwiedzący. Święci staną się dla ciebie głupcami, męczennicy fanatykami, wierzący durniami, spowiedź święta wynalazkiem klechów, Eucharystia reliktem pogaństwa, a prawda ułudą. Musi być wspaniałą rzeczą wiedzieć tak dużo, lecz musi być rzeczą straszliwą przekonać się na końcu, że w rzeczywistości jesteś nikim. Nie odrzucaj szansy na bycie szczęśliwym. Kochaj świętą liturgię Kościoła Rzymskokatolickiego. Chciałbym przywołać fragment z Małego Księcia. A czym właściwie jest dla ciebie ten metaforyczny cierń? To szaleństwo nienawidzić wszystkich róż, bo zostałeś podrapany jednym cierniem. Porzucić wszystkie marzenia, bo jedno się nie spełniło, zrezygnować ze wszystkich prób, ponieważ jeden z nich zawiódł. Głupotą jest potępienie, potępianie wszystkich swoich przyjaciół, bo ktoś cię zdradził, przestać wierzyć w miłość tylko dlatego, że ktoś był niewierny, albo nie odwzajemniłem miłości. Odrzucić wszystkie szanse na bycie szczęśliwym, bo coś poszło nie tak. Zawsze będzie kolejna szansa. Inny przyjaciel, inna miłość, nowa siła. Nową siłą. Na każdy koniec jest nowy początek. A teraz mój prosty sekret. Tylko sercem można dobrze widzieć. Najważniejsze jest niewidome dla oczu. Antoine de Saint-Exupéry tak się modlił. Granada, podobnie jak Paryż Hemingwaya, zostanie ze mną na zawsze. Jako ruchome święto, święto wpisane w kalendarz każdego człowieka. Jako mobilny festiwal człowieczeństwa. I nigdy więcej nie dam się obrazić. Nie obrażę się już nigdy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.